Witam serdecznie. Pierwszy odcinek i dzisiaj gra z lat młodości. Draconus. Witam serdecznie z tej strony GRooBY.
Oraz Renton.
Witamy serdecznie w tym odcinku, w którym dzisiaj będziemy opowiadać o tej bardzo fajnej, czy też dla niektórych niefajnej grze. Grę, którą ostatnimi czasy ogrywałem na swojej Atarynie. Gra bodajże też wyszła na Commodore i inne platformy, ale w to nie wnikamy. Dzisiaj opowiadamy o małym Atari i Draconusie, jak się w niego gra, jak się grało, czy się przeszło tą grę i tak dalej, i tak dalej.
W latach 90., na początku lat 90., bo gierka ukazała się w 88 roku, wtedy jeszcze Atareny w domu żeśmy nie posiadali. Zawędrowała do nas jakoś na przełomie lat 80., 90. Z grą Draconus bardzo szybko się spotkałem, nie tyle u siebie w domu, co w salonie gier, który był u nas na osiedlu. Był to tak zwany wóz drzymały, tylko wóz drzymały z samymi komputerami Atari na pokładzie. Taki mieliśmy salon gier.
Gdzie to?
Zielone monitory Neptun, chyba 5 czy 6 Atari 800 XL, do tego jeden magnetofon, z którego gościu wgrywał z rana gry. I muszę ci, Grubas, powiedzieć, bo ciebie jeszcze wtedy na świecie nie było, że jak ten salon gier był otwierany przykładowo około godziny 12, to idąc do szkoły na przykład na 8, przechodząc koło tej budy, często było słychać wspaniały dźwięk wczytywanych gier <laughs> na Atari, nie? W normalu, nie? To była masakra. Gościu od rana wgrywał na każdy z tych komputerów jednym magnetofonem gry, i wybierał tam kilka tytułów i jednym z nich właśnie też był Draconus. Dlatego wtedy pierwszy raz spotkałem się z Draconusem. Gra bardzo mi się spodobała graficznie, wizualnie. Wiadomo, muzyka Adam Gilmore robi totalną robotę w tej grze, ale nigdy nie potrafiłem grać w tą grę. Byli goście, co wymiatali w Draconusa. Ja niestety jakoś nie jestem wielkim fanem tego tytułu, bo może dlatego, że w latach 90., początek lat 90., kiedy takie tytuły wpadały w łapy, były to kopie pirackie, nie było instrukcji do gier.
Człowiek z angielskim, zresztą ja akurat mam problem do teraz, ale może wtedy to był dobry moment, żeby na grach komputerowych uczyć się języka angielskiego. To może by wtedy człowiek załapał, o co chodzi, bo sama gra bardzo fajnie, teraz już to wiem, sama gra fajnie naprowadza, do czego trzeba dążyć i tak dalej, nie? Ale to może, Gruby, już ty o tym opowiesz. W każdym razie ja tej gry nigdy nie przeszedłem, nawet teraz, bo nie poświęciłem jej zbyt wiele czasu. Tak jak mówię, tytuł jest dobrze znany i kultowy w środowisku, tak jak większość gier ze stajni Zeppelin Games. Jednak wolę inne tytuły z Zeppelin Games, ale to może później na ten temat porozmawiamy. Grubas, kiedyś od ciebie dostałem taki prezent.
O.
Pamiętasz?
Pamiętam, pamiętam, pamiętam.
Mam oryginał Draconusa, bo zbieram gry z Zeppelin Games wszystkie na Atari, na kasecie. Dla odmiany Grubas się za chwilę pochwali i pokażę wam Draconusa oryginał, który kupił niedawno na aukcji jakiejś tam w...
Aukcji z jednych portali, których tam można sobie, nie będziemy reklamować, ale bo ze względu takiego, że koleś to sprzedawał, nie wiedział, czy działa, czy działa, czy nie działa i no i dałem za to, żeby nie skłamać wam, dwie dychy z przesyłką, 20 funtów, nie 20 złotych.
Nie będziemy reklamować.
<clears throat> Dlatego to łapnąłem, bo naprawdę Draconusa rzadko widuję na aukcjach. Czasami sobie sprawdzam, prawda? Każdy sobie sprawdza.
Na dyskietce.
Tak, na dyskietce, bo mam stację dysków, jak sam wiesz i wiecie. Też miał właśnie, to wiem akurat, że to jest taka okładka też była w tym, to jest okładka z kasety, tego wydania kasetowego. I również, i tutaj to będę pomagał też podczas tego odcinka, sorry.
Czyli taka jak tutaj u mnie.
Jest taka mała instrukcja też była i mniej więcej jak się poruszać obydwoma, ale do tego dojdziemy, naszymi bohaterami i co trzeba zrobić mniej więcej i takie tam pierdołki. A jeszcze zanim do tego dojdziemy, chciałem się zapytać jeszcze, w którym roku był właśnie ten wóz Drzymały mniej więcej?
To był koniec lat 80. To był koniec lat...
No to sorry, już byłem urodzony.
Tak, ale jeszcze się takimi rzeczami niestety nie interesowałeś. Nie.
Nie, jeszcze nie. Ale no plus nie mieliśmy jeszcze Atari chyba wtedy, nie? Kiedy mieliśmy tam?
Nie. Nie, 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 nie. Ja właśnie wtedy, bo w tym wozie Drzymały pracował starszy brat mojego kolegi z klasy i pamiętam, że zanim mieliśmy w domu swoje Atari, to poprosiłem go, żeby mi przegrał moje ulubione gry właśnie na kasetę. Kupiłem specjalnie za tam jakieś kieszonkowe. To było kupę kasy wtedy kupić oryginalną, pustą kasetę.
I on mi, pamiętam, nagrał Mister Robota, bo jego chciałem i nie pamiętam jeszcze jakie gry. Chodziło mi głównie o Mister Robota, bo to w tamtym czasie to była moja ulubiona gra. I miałem kasetę z Mister Robotem i czekałem tylko na komputer, który się pojawił dopiero gdzieś chyba rok później. Tak więc to na pewno było jeszcze w latach 80. <coughs> Przepraszam. Co się okazało, to taki mały spoiler. Od razu powiem, że jak już Atari 130 XT wylądowało u nas w domu, ja tą kasetę gdzieś tam odgrzebałem, no i okazało się, że ten Mister Robot się nie wczytuje.
O. Ból, ból.
Ale był, ale był.
Ale był. Ale był. Pamiętam, bo znaczy no był. Ale nie, tak się tylko pytam, bo ja byłem koło Zieleniaku czy koło Zieleniaka, nie? Pamiętasz tego tam, jak się szło do szkoły? To pamiętam, to właśnie był też salon i tam też chodziłem już wtedy, nie? Tam wyście byli, ale tam nie był Atari, nie pamiętam Atari, to już maszyny były, nie? W tym właśnie...
Tak, tak. Zmieniła się ta buda z automatami normalną, no.
Aha. No tylko tak chciałem to...
W tym samym miejscu chyba to nawet stało.
Aha. No bo ta buda faktycznie to było takie badziewie, takie stało, taka buda w sumie, zieleniak taki, nie? Taki kurczę, zieleniak tak dla niewtajemniczonych osób, które są powyżej 2000 roku urodzenia, no to będzie chyba sklep z warzywami, nie? <laughs> No ale mniejsza o to. Dobra, wracając do gry. Właśnie skusiłem się na Draconusa, mimo tego, że mogłem sobie go wgrać na Atarinie, bo wiadomo, z pliku, nie? Ale jakoś tak ostatnio chłopaki z... Ostatnio, kiedyś tam miesiące temu z retro zrywki bodajże Simi odpalił sobie gameplay i ten. Szczerze powiedziawszy nie oglądałem, sorry Simi, jeszcze wtedy tego gameplaya, bo całego, bo mówię, kiedyś może ten tytuł ugryzę, bo tak wiem, że dużo jest zamieszania wokół tego tytułu, wiem, że ludzie szaleją na punkcie Draconusa i tak dalej, dlatego patrząc na to, że tutaj na Wyspach właśnie jak to wyskoczyło za dwie dychy, mówię, biorę, nie wiedzą czy się wgra, ale sami powiedzcie, czy to było drogie, czy nie, w komentarzach. Na to ile to 100 zł by wyszło jakoś tak, nie wiem po ile teraz stoi funt, czy wtedy stał. No mniejsza o to. W każdym razie grało się, bardzo się cieszyłem, <clears throat> nawet tobie chyba jeszcze wysłałem filmik, nie? Jak z wgrywania, mówię, kurde, ten masakra, byłem bardzo zadowolony. No i zacząłem grać nią przez, no nie wiem, ile tam parę dni mi tam zajęło to, żeby ją przejść.
Czy posiłkowałeś się, żeby ją przejść jakimiś YouTube'owymi nagraniami?
Nie. Ty mnie właśnie z takimi grami, szczególnie takie, gra, powiem szczerze, nie wciągła mnie tak od razu, nie? Co mnie, może wrócę jeszcze do lat 90., nie? Dlaczego kiedyś w to nie grałem? Tak jak mówiłem wcześniej, gra była bardzo ciężka, ciężko w ogóle się było poruszać, nie? Tym, jak to się nazywa, czekaj, sorry, użyję sobie tej instrukcji, Draconusem całym, nie? Czy Frogum, tak to się nazywa ta postać główna, nie? Pierwszy.
Ksenomorfem.
<laughs> Właśnie obcym, nie? <laughs> I ciężko mi było właśnie tym się poruszać, jakoś tak, te, wiesz, nie wiem, to były te nietoperze i różne inne przeszkadzajki, które tam, no, zabijałem je szybko, nie? No i to zaraz tracisz taką jakąś, plus ta postać chodzi jak by była połamana cała, nie? Bo cały czas miała kości połamane. I to tak, mimo to, że powiem szczerze, graficznie naprawdę bardzo mi się, no fajna gra jest, no ogólnie fajnie wygląda sobie. Dlatego wtedy to nawet nie zabierałem się za to. Mimo to zawsze myślałem, że ty tą grę właśnie przeszedłeś w latach poprzednich i zawsze gadałeś, że ta gra jest super i tak jest, tak jest. Dlatego może miałem tak w głowie, że przeszedłeś ją, nie? No nie powiem, no muzyka zabija na początku, nie? Nawet chyba na retronizacji drugiej jak byliśmy, to też była grana chyba, nie? Nie wiem, czy to było... Czekaj, nie? Czy byście tego, czy to był jakiś remake u was grany? Wtedy na retronizacji drugiej, no mniejsza o to. <clears throat> W każdym razie, no muzyka jest rewelacyjna, nie? Z wejściówki i ten taki klimat, bardzo lubię takie klimaty, takie innej planety, wiesz, kosmos, takie rzeczy, takie ten. No i dlatego postanowiłem tak siąść, chwilę zagrałem, dobra, i co na początku, nie? Nie wiem, jak ty to odbierałeś, ale nawet i teraz, nie? Mimo tego, że już wiem, jakie mam... Można sobie to, wiesz... A, jeszcze dodam, że w latach 90. takich joyów nie miałem jak teraz, nie? To mieliśmy albo gumiaki, nie? Znaczy no, na gumy, nie? Albo jak już na styki był, te mikrostyki, no to za bardzo takim joyem nie trzeba było szarżować, bo jak się mikrostyk złamał, no to po nas, nie? Także trzeba było uważać. Ale widzisz, mam tutaj mapkę mniej więcej, jak tutaj, jak będę się poruszał tym całym frogumem, nie? Tym pierwszym, jak kiedy strzelać, jak co on robi, takie rzeczy, nie? No już to, mimo tego to dalej miałem taką, no nie, mimo tego, że lepszego joya mam, to nie za bardzo mnie to tak wciągło, nie? Mówię, no to jest taki, jak ktoś mówi, effort, nie? Czyli musisz jedną taką, jakby to powiedzieć, no nie wiadomo, każda gra nie powinna być taka, że na łatwiznę iść, tylko o co chodzi, żeby ta postać, mimo tego, że gra jest trudna, bo gra jest trudna w jakimś tam sensie, to mimo tego, że byś oczekiwał, żeby od tej postaci było zawsze jeszcze tak, dla mnie, nie? Żeby była ta łatwość poruszania się, łatwość zniszczenia przeciwnika, o, może tak, nie? A tu strzelanie tym frogumem, nie wiem, jak ty to odbierasz, było na...
Kłopotliwe jest bardzo, no. Toporne takie.
Dokładnie, nie?
I nie zawsze to wchodzi i nie zawsze ten.
Że dokładnie, że na przykład bardzo tu strzelasz, nie? Idzie ten taki krasnal, nie wiem co to takie małe, nie? Pamiętasz takie latały, takie kurde, te... Dajesz joya, łamiesz prawie kurde na ten, schyla się, a tu kurde nie ma tego, nie? Nie zieje ognia, nie? No i kurczę, i ci energię zabiera, nie? I ten. <clears throat> No ale oprócz tego mówię, dobra, trzeba będzie się przełamać, trzeba będzie troszeczkę pograć, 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 nie? No i no udało mi się przejść. No zajęło mi, nie wiem, 4 dni chyba w sumie. Tak, ale nie tak, że siedziałem całe dnie, tylko tak po robocie sobie przyszedłem, pograłem godzinkę, dwie.
Korzystałeś z jakiejś mapy?
Nie, nie.
Czy zapamiętywałeś miejscówki? Czy może sobie w swoim słynnym zeszycie robiłeś szkice, swoją mapę?
Powiem ci jeszcze... Nie, nie. Nie robiłem, nie robiłem. Ze względów takich, że jakoś nie wiem, jakoś tak nie jest zbyt skomplikowana mapa jak dla mnie Draconusa. Draconusa możesz sobie, jak dla mnie, zapamiętać, nie? Jak grasz, jak mówię, no pograsz sobie 2 godzinki dziennie przez 4 dni, już na pewno będziesz wiedział mniej więcej gdzie, co, jak, kiedy. Fakt faktem, co boli, tracisz życia w momentach, kiedy myślisz, że dalej pójdziesz. No wiesz, o co chodzi, że już daleko doszedłeś, a tu nagle bum, nie? Tracisz życie, no i ale ból, nie? <clears throat> Też sobie chyba wysyłałem, jak tam przy końcówce, nie? Jak tam działałem i ten. Jakim celem, no wiadomo, celem w grze jest to, żeby zniszczyć tego potwora na końcu, nie? Nie wiem, jak się to nazywa.
A masz gruby jeszcze te nagrania, co żeś mi wysyłał końcówkę właśnie z tej gry?
Będę musiał sprawdzić w telefonie, nie? Bo ja to wtedy tak na szybko telefon nagrywałem, zaraz przy końcówce, ale jak coś, to prześlę ci to, nie? I co mi się w grze też, no jak mówię, no nie podobało mi się jest, jak on się porusza, jak skacze, nie? Tak jakby, no fakt faktem jest to frogum, no to jest może coś na jakiś prototyp żaby, wiesz, jakiś, nie wiem, jakiś, wiesz, ktoś go tam zrobił, nie? Jakieś takie połączenie człowieka z żabą, ale też te skoki takie niedokładne, takie no... Ogólnie, sorry, wiem, że dostanę tutaj bęcki od wszystkich fanów Draconusa, ale gra mi się tak nie podobała może jak... No nie powiedziałbym, że jest legendarną grą, nie? Ale może dlatego, że nie przeszedłem jej, jak byłem młodszy, nie? I to też jest tak... Zależy jak kto gdzie kto grywa, nie?
Gruby, gruby, ale ty przychodziłeś większe gówna na swoim kanale i podobały ci się te gówna. A tutaj masz grę z takiej stajni jak Zeppelin Games, dopracowaną graficznie, muzycznie i mówisz, że to jest gówno? What the fuck?
Znaczy <laughs> nie, no, nie mówię, że jest gówno, ale mówię, że jest... Może bym zagrał jeszcze raz w nią, ale że już ją przeszedłem, może już bardzo...
Nie ciągnie cię, żeby drugi raz to ten.
Nie, dokładnie, nie ciągnę tak na przykład jak Robo, nie? Czy na przykład jak tutaj mamy Adama, nie? Na przykład Adama śmiało tyle jest planż, że nie jesteś w stanie zapamiętać wszystkich rozwiązań.
Zagrał jeszcze raz.
Nie? Te pierwsze są łatwe, ale później zaczyna się, wiesz, robić tłok i twój, wiesz, mózg tego, no masakra, nie? Tak samo Cosmic Hero, nie? To też jest gra, którą na przykład tam też się nie da zapamiętać wszystkiego tego, nie? Także i też bym sobie przysiadł jeszcze raz, nie? Także to jest takie... A z tą grą nie wiem, może też powiem Ci, może z jednej strony, jak dla mnie, było to, że dużo ludzi właśnie, ja dużo superlatywów słyszałem o tej grze, nie? Wiesz, o co chodzi. I tak naprawdę w swojej głowie sobie to myślisz o danej grze, o super, taki tytuł, takie, takie. Tak naprawdę w końcu jak przyjdzie co do czego, nie? Granie i tak w sumie tak Wiesz co, tak czuję się, jakbym się cofnął do lat 90. I takie same problemy mam, nie? I takie same mam odczucia, o. I nie mam takiego samego, że tak powiem, co bardzo fajne w tej grze jest, tu masz dwie postacie, które, wiesz, się zmienia.
Jest fajnie rozbudowana, tak, właśnie pod tym względem.
Tak. Bardzo fajny koncept, tu masz różne bronie, co też jest ciężką sprawą, żeby to pogrążyć tego, kurde, obcego na końcu, nie tego całego dziada, bossa całego na końcu.
Bossa.
I ten. Też fajne jest, że masz etapy gier, gdzie masz takie jakby stoły, jakie ołtarze, gdzie tam na nie stajesz i tam jak się skujesz, to wracasz do tego momentu, że nie wracasz do samego początku, nie?
Checkpointy tak zwane, po naszemu.
Dokładnie. I ten. I również też fajne jest, że jak mimo tego, że nie miałeś instrukcji, jak będziesz na tyle w stanie znać angielski, to jak zbierasz, nie, daną broń, czy co tam, czy jakieś tam, co tam zbierzesz, to ci pokazuje, co dane na przykład oko, na przykład tego smoka robi, czy co innego. Także to są bardzo fajne, bardzo fajnie jest koncepcja tej gry, nie? No, ale też są takie różne bugi i później właśnie tutaj wracam teraz z powrotem do retro rozrywki, bo jego oglądałem później, jak przeszedłem, nie? Wtedy lubię sobie obejrzeć, jak inaczej, czy jest inny sposób, czy jest co inaczej się tam, jak ludzie przychodzą, to jakie mają oni odczucia, a jest, a jest.
A jest, a jest.
I Simi jakimś sposobem, nie wiem, ale powiem Ci tak, jeszcze też do tego wrócę, do swojej rozgrywki, ale Simi właśnie pokazuje tam, że on przechodzi tego Draconusa całkiem inaczej, jak ja, nie? Gdzie ja leciałem po tych, wiesz, tam tracisz energię, bo to masz takie, no masakra, nie? A on tam sobie, kurde, znalazł jakiś spadzik, że zbiera tą taką moc, gdzie jak spadasz z góry, to nie zabija się, nie? To łapie przed tym, jak spadnie, nie? Także nie zabije się. I ten. I później tam znalazł takiego buga, że po tej ścianie jakiś tam skacze, że przeskakuje gdzie indziej i jest, chłopie, omija całe tam połowę gry, nie? W cudzysłowie, nie? Ale powiem ci, że też tak spadłem raz. I mówię, kurde, ale nie miałem stamtąd wyjść, wiesz? I no i właśnie to był ten problem. A on tu znalazł, wie, może jakbym bardziej posiedział, pomęczył, nie? Przeskoczył ten mur tam, a tam wiesz, no w każdym bądź razie nie, no przeszedłem jak przeszedłem, nie? Także wiadomo, są dwa sposoby na przejście gry. Jakby ktoś chciał zobaczyć, niech wpada do no minimum, bo na pewno są, może ktoś tam znalazł jeszcze jakiś, nie?
Minimum dwa. Minimum dwa.
Także takie mam odczucia i sorry wszystkim fani Draconusa, ale no niestety gra mnie tak nie za bardzo nie wciągła. Lubię takie gry i zresztą kto mnie zna, to wie, że lubię takie gry, ale no gra jest fajna, ale nie jest jakąś rewelacyjną, nie? Oprócz tego, że ma fajną muzykę na wejściówce.
Mi się wydaje, że ta gra była tak doceniana właśnie na Atari ze względu też na to, że takich platformówek, takich właśnie tak fajnie rozbudowanych gier było mało na Atari. To już w 88 roku to nikt gier na Atari przecież nie pisał, nie? Tylko właśnie taki Zeppelin Games jeszcze się trzymał na rynku, co z litości może i wydawał takie tytuły na Atari. Zresztą nie tylko ten, bo kilka jeszcze innych zajebistych też wydali.
W każdym razie wiele słyszałem głosów na temat tego, że Draconus na Atari jest na przykład lepszą grą niż na Commodore 64. Tu zdania są podzielone, ale słyszałem wiele zdań, że jest lepszy niż na Commodore 64. Nawet od kilku Commodorowców. Ja tej gry nie ogrywałem też nawet na Commodorku, także nie będę się w tym temacie wypowiadał, ale sobie nawet może dzisiaj wieczorkiem odpalę, żeby sprawdzić, jak to będzie wyglądało w porównaniu do tego, co mam tutaj. Zobaczymy. Ty nie próbowałeś chyba na Commodorka w to grać, bo nie masz takiej maszyny.
Ciekawe, czy Nie, nie.
O.
Nie, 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 nie. W sumie miałem metaforycznie jedną taką maszynę, ale tak jak wiesz, odsprzedałem ją tobie. <laughs> I ten. Także, bo nie miałem miejsca w ogóle.
Nie zbaczajmy z tematu, grubas.
No właśnie, nie właśnie, bo zaraz będzie cenzura, tak jak wcześniej. I ten, także muszę uważać na siebie. W każdym razie ten, ale niemniej, powiem ci tak, gra jest bardzo fajna i, znaczy fajna, no fajna jest gra, tylko że nie jest dla mnie rewelacyjną grą, tak jak każdy ten, ale bardzo się cieszę, że mam właśnie wersję dyskową, nie? Bo wiem, że ciężko, ciężko to dostać, plus, powiem szczerze, daleko nie mam do siedziby tej gry, nie?
Oryginał.
Siedziby Cognito, nie? Co kiedyś było w 88 roku, to wtedy wydało, nie? Znaczy no, Zeppelin Games to wydało, nie? Ale prawa autorskie, takie rzeczy, także mają oni, i tam jest adres, także postaram następnym razem, jak będę jechał do Newcastle, to postaram się, może jak z kumpla, będziemy z kumplem będziemy jechać, to może się uda tam wpaść, bo widzę, że kod pocztowy jest raczej w centrum miasta, więc jak ja jadę tam tylko do centrum miasta. Także zobaczymy. Jak coś, to filmik, albo jakiś krótki filmik, albo zdjęcie przed siedzibą.
Szorcika nagrasz.
<laughs> Dokładnie wrzucę na to, nie? Na autofire. I ten. Także, no nie wiem, nie wiem. Wiem, że... <clears throat> No, a ty sam przysiądziesz do gry? Siądziesz kiedyś w końcu ją przejdziesz, czy...
Nie mam ochoty. Nie mam czasu, nie mam ochoty. Lubię sobie włączyć od czasu do czasu, ale to przejść te pierwsze 15 ekranów, które tutaj da się przejść bez straty życia, a później jak się traci życie, to już człowieka zaczyna to irytować powoli, nie? <laughs>
No. Szczególnie, że jak mówię, no mechanika samej postaci jest ciężka, nie? Jest bardzo ciężka. Wiem, że teraz z tymi nowymi joyami, jak możesz mieć dwa, trzy przyciski czy coś, to można to jakieś tam inne rozwiązania zrobić, nie z tym, że może łatwiej by to było, nie wiem, ale mówię, ja mam swoją kolobrynę, tutaj sobie zbudowałem tego joya takiego, nie? Tylko muszę, jak już mówię to od półtora roku, że muszę gałę w nim wymienić, bo już i też przycisk mi się złamał, kurde. Znaczy nie złamał, dokładnie takiego. I ten, tylko że troszeczkę większy, z drewna. I ten, własnoręcznego, własnoręcznie robione, sorry. No i ten, ty, ja się tu rozgadałem tak, kurde, jak że masakra, nie? Powiedz jeszcze, bo ten koleś, nie, co był związany z tym przedsięwzięciem Draconusa, jakie jeszcze gry wrzucił, kurde, w sieć, nie? No, znaczy nie on, tylko no, ogólnie, nie? Jakie gry tam jeszcze wyszły z jego takiej ręki, tego... Z czego się śmiejesz?
Z ciebie, z ciebie. <laughs> Grubas, tym razem cię nie wytnę, nie? Ale zaś zaczynasz pieprzyć, nie? No serio, kuźwa.
Dobra, będę cicho, będę cicho. A tak jeszcze powiem, że kaptur ma, bo mi jest zimno w domu, więc oszczędzamy.
Większość gier, która wyszła w Zeppelin Games, to właśnie wyszła spod łap pana Iana, tak? Dobrze mówię? On to właśnie widzę, że maczał paluchy, kurna, i w Blinkim, i kuźwa Fantastic Soccer, i tak dalej, i tak dalej, kurna. Nie wiem, czy nie Kawernia, Ninja Commando, nie, w Kawerni nie.
A on zrobił też Ninja Commando? Czy miał tam maczał paluchy?
Maczał paluchy, tak, w Ninja Commando.
Ciężka gra jak pieron. Masakra, nie?
Główny programista, tak.
Zabierałem kiedyś do trzeciej planszy do niej dochodziłem, tak wiesz, tak sobie grałem tak samo, ale ciężko. Naprawdę jest ciężko, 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 nie? Ale mniejsza o to, nie dzisiaj odcinek.
Ale mniejsza o to, grubas, no to nie jest tematem tego odcinka, nie, panie kolego. Także
Teraz ciebie będę właśnie cenzurował, bo nic nie mówisz.
to się wytnie.
To się wytnie.
Przejdź do pożegnania już.
Aha, dobra.
O.
No dobra, już nie będziemy przedłużać. Dajcie znać, co wy myślicie na temat Draconusa. Mnie ta gra tak za bardzo nie urzekła, ale niemniej ją na tyle mnie urzekła, że ją przeszedłem. Może Konrad kiedyś to się zmobilizuje i ją przejdzie. Dajcie znać w komentarzach poniżej.
Ja mało gier przechodzę.
Ty musisz siąść sobie dzisiaj na Commodorka i zobaczyć ją, jak wygląda, nie? Kiedyś do ciebie przyjadę, jak mi się uda, to też sobie może właśnie przysiądę na Commodorka, żeby zobaczyć, porównać, nie? Ogólnie. Także ten, bo graficznie naprawdę na Atari bardzo fajnie wygląda, nie? Sobie. Także ten. No nic, pozdrawiamy serdecznie. To by było na tyle na dzisiejszy odcinek. Nie wiemy jeszcze, o czym będzie następny odcinek, ale za niedługo pewnie się jakiś tam ukaże. Także pozdrawiam serdecznie z tej strony GRooBY.
Renton.
Do zobaczyska już niedługo i miło było.
Strzałeczka.
Pozdro.
Hej, AutoFire.
Jedziemy. Jedziemy. Co to jest? Dlaczego wychodzę i wchodzę z ekranu, żeby widzieć tego u góry? Chwilę tu postoję, zobaczcie u góry tego pająka, w cudzysłowie. Widzicie, ja atakuję. Nie zbieram tego, bo ten zmieni mój lot strzału. O kurde. Dobra. <clears throat> Jak widać, zużyłem dużo energii, ale zostawiłem sobie ostatnią energię. Jak widzicie, mam tylko jedno życie, w sumie dwa, to i jeszcze jedno. Dlatego też w razie czego ja się skuję, to teraz tu na tym się odrodzę. Nie zbieram tego. Tak jak mówiłem, robiło się. Okej, i tu będzie boss. Kurde, no. Mnie dziada dorwać. Też nie wiem, czy jak wyjdę i wejdę z powrotem, czy moje strzały się zaliczą.
Yes! Udało się. Congratulations. You have defeated the tyrant beast and reclaimed your throne and kingdom. Dzięki bardzo. Pozdrawiam.